Siema. Siema, siema, siema. Chciałbym wyjaśnić trzy sprawy chodzące o mnie. Pierwszą sprawą to będzie technika tych barków, który wyciskania barki na handlami, który, któremu się, każdemu się nie podoba może. Ale co wam powiem. Ja pionowo robiłem kiedyś na pionowej ławce. No. I po prostu nie mogłem dokładać ciężaru. A. A ciężar y, dany, danym powtórzeniu i hipertrofia mięśniowa, ciężar, ciężar, ciężar to jest główna rzecz, która daje bodziec do rośnięcia. Pierwsze. Tego zmieniłem trochę skos, jest łatwiej wziąć mi ciężar, łatwiej zarzucić, itp. A po drugie, jak łatwiej zarzucić, to możesz wziąć większy ciężar. Dlatego ja ćwiczę na takim skosie pomiędzy osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć a dziewięć, yy, siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt pięć stopni. Taki skos ćwiczę. Sorry, na razie nie mogę. I dlatego tak ćwiczę. Trzecia sprawa, druga sprawa. Ludzie, ja trochę udaję tego głupka, by trochę kory, kory, trochę dodaję koloru do tych filmów, bo tak lubię. Uda, lubię sobie czasami podawać głupka, po prostu koniec kropka. I właśnie to są takie moje wybryki, tu ja pokazywał też moje głupie rzeczy, różne takie coś. Po prostu lubię to robić. Jestem młodym człowiekiem, lubię po opierdalać trochę solidnie. I to jest trochę robione pod publiczkę. Pamiętajcie, publiczkę. Czyli sam sobie ludzie, ludzie, którzy mnie znają, wiedzą, że to robię trochę pod publiczkę, czyli trochę koloryzuję, by było lepiej. A trzecia sprawa. Chcecie, chcy, czy chcecie jutro zobaczyć dzień z jedzenia? Po prostu jutro na Instagramie będę robił dzień jedzenia, ka-, y, czyli wstawiam moje posiłki, powiem ile co biorę, ile, ile, ile coś, suplementów na to wszystko i jak jem na masie, tylko wspomnę, że jestem w tym końcowym etapie masy, a nie dobijającym wagi, której ja teraz chcę, chciałem zrobić. Pokażę tę wagę, wszystko pięknie i będę wam pokazywał te różne dni jedzenia. To jest trzeci pomysł i chcecie, czy, czy chcecie jutro tak, takie coś?
Była i będzie zawsze. I coś wam jeszcze powiem. Ludzie, kurwa. Jak coś jest pokazywane na filmie, to jest koloryzowane, czy inaczej, czy, czy znaczy, że udawane czasami. Ja czasami gram dobrą minę do złej gry. Po prostu. Zaciskam zęby i idę do przodu, bo, bo tak charakter. I nie będę udawał, że czasami się nie chce. Na każdemu. Bo ostatnio, bo jeszcze dostałem taki komentarz, że nie widzę czuć radości. Dobra, spoko, może nie widać u mnie radości, ale każdy ma dzień gorszy. Ka- ja chodzę do szkoły, muszę to, ma, to jest na razie u mnie priorytet, zdać szkołę, a nie to. Teraz robię drugi etat. I jeszcze do tego trenuję. Dojeżdżam trzydzieści dwa kilometry jedną stronę do szkoły. To jest dziennie robię sześćdziesiąt cztery kilometry. To jest kurwa. Plus pięć chodzenia to masz kurwa ile możesz policzyć. I to jest właśnie, ja jestem na takim spacerku i koniec kropka. I dlatego chciałem wam się trochę może wyżalić, może nie. Chuj z tym. Ale powiedzieć parę rzeczy. Pamiętajcie, najlepiej na mnie się ćwiczy, ćwiczy barki pomiędzy skos, y, skosami. To możecie zapamiętać i, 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 da, i możecie pokazać minutę każdemu, kto hejtuje mnie przez wyciskanie barki. Każdemu możecie pokazać tą minutę filmu, to teraz będzie mówił. Mi się lepiej ćwiczy barki wyciskanie pod kątem siedemdziesięciu pięciu stopni wyciskania na ławce skosnej. Albo skosie, o. Na ławce skosie. No i czemu? Bo są tak mi wygodniej. Wygoda, jeszcze raz kurwa, wygoda. Na razie, pa.